W dzisiejszym odcinku nie zabraknie wywiadów. Opowiem szczegółowo o zasadach prowadzenia konkursów Hobby Horse. Pani Monika próbuje ujeździć kaszojada. Kaszojad, startując w sztafecie, zdobywa swoje pierwsze zwycięstwo. Będzie się działo, będzie się działo, serdecznie zapraszam. Zawody organizowane na Pomorzu cieszą się niegasnącą popularnością i tym razem zagościły w Sopocie. W Sopocie były organizowane liczne konkursy i zawody trwały aż od czwartku do niedzieli. Ja zagościłem tam dopiero w niedzielę i zobaczcie, jak to wyglądało.
Niefartowna zrzutka.
Na każdych zawodach konnych obok e, parkuru tego, na którym zawodnicy rywalizują, jest parkur taki treningowy, rozprężalnia tak zwana. No i tutaj wielu zawodników zawsze z tego korzysta i ćwiczy sobie przed swoimi przejazdami. Przed rozpoczęciem każdego z konkursów zawodnicy mają możliwość zapoznać się z parkurem. I to jest bardzo ważny element każdych zawodów Hobby Horse, żeby nie popełnić błędu i żeby zyskać na czasie podczas swojego przejazdu. Podczas oglądania parkuru nie skaczemy przeszkód, tylko idziemy wzdłuż i oglądamy, jak najlepiej i najszybciej przejechać dany tor przeszkód. Później następuje najbardziej wyczekiwana część, czyli start w samych zawodach. No i tutaj też są reguły bardzo ważne, żeby znać je. Podczas pokonywania parkuru należy poruszać się tak jak koń, czyli trzeba mieć zaznaczony galop. Jeżeli nie będzie tego galopu, to sędziowie karają punktami karnymi i wtedy traci się szansę na zwycięstwo. Dodatkowo parkur należy pokonać w jak najkrótszym czasie, to jest druga najważniejsza zasada, a trzecia, która jest równie ważna, to trzeba go pokonać bez żadnej zrzutki.
No i Kaja.
Bo jak już zawodnik ma zrzutkę, no to już jest sklasyfikowany poza tymi, którzy przejechali wszystko na czysto.
Już nie jeden raz tutaj pokazała, że potrafi wygrać te zawody. No i zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Była zrzutka.
Julia jest jedną z lepszych zawodniczek naszych wszystkich zawodów Hobby Horse Events. Wygrywa wiele konkursów.
Także jest co oglądać. Leli Plus zobaczymy również w kolejnym konkursie Potęgi Skoku.
Piękny, czysty przejazd. No i Oksel poleciał niefartownie, ale...
I co najważniejsze, w zawodach rywalizujemy zawsze o cenne nagrody. Czasami jest to hobby horse, czasami jest to jakaś przeszkoda. Organizatorzy zawsze się starają nas zaskoczyć.
Nowym kątem. Czas czterdzieści sekund i dwanaście setnych zajmuje Afro i Ligia Pączek. Wielkie brawa. Miejsce drugie. Z czasem trzydzieści siedem sekund cztery setne zajmuje Diamante i Lena Obłońska. I miejsce pierwsze z czasem trzydzieści sześć sekund siedem setnych zajmuje wciąż niepokonana w wielu konkursach Julia Dobraniecka.
A ode mnie jeszcze słów kilka. Dziękujemy za piękne przejazdy. Tak jak mówiłam, tak jak obiecywałam, Kaszojad przygotował złotą podkowę za, dla zwycięskiej pary w tym konkursie. Oto ona. Możesz pokazać tutaj dla naszego youtubera Kaszojada. I proszę, box Hobby Horse'a do samodzielnego użycia.
Każdy konkurs wieńczy runda honorowa, którą prowadzi zwycięzca danego konkursu.
Kaja Kozerska i C C C Tabu. A już za nią Ula Zagórska i Cappuccino oraz Kaja Królikowska na koniu Kola. Ale brykają! Jeszcze mają siłę! A przed nimi chyba jeszcze potęga skoku. Ale najpierw konkurs klasy L.
Czekajcie, bo ja muszę mu chociaż jakiś sznurek. Ja się boję, że on mnie porwie ogólnie.
No ogólnie to jest wariat, uważaj.
Nie ma takiej... Ale jak nowi jeźdźcy są, to on lubi czy nie raczej?
No wiesz, nigdy nie miał innego jeźdźca oprócz...
Ja bym mogła na czworoboku spróbować.
No proszę bardzo.
Chociaż tak jedną, tak no.
Proszę. Jedną rundkę. <laughs> Na czym polega ten czworobok, powiedz?
Wiecie co, no wczoraj mieliśmy po raz pierwszy zawody ujeżdżeniowe tutaj. Szkoda, że Kaszojada nie było, bo mieliśmy naprawdę osiem fajnych zawodniczek. No ale co, spróbujemy dzisiaj zrobić jeszcze rozgrywkę Boj i Soj. Na pewno znacie programy z brązowej i ze srebrnej odznaki. Sprawdzimy, ale dziewczyny, a od której literki się wjeżdża na czworobok? Od A do T, nie?
Od A.
Tylko sprawdzam waszą czujność.
Dobra.
O Jezu, ej, on się boi drewna, nie wiedziałam.
No uważaj, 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 bo to jest wariat.
Nie ostrzegaj.
Nie, no ja w ogóle nie wiedziałam, ale fajnie.
Wiedziałeś? No to jest, to jest bardzo rącz.
O, flagi, flagi, patrzy się, patrzy się, taki czujny jest chyba on.
No, ale w ogóle go nie spłoszyły tym razem flagi, nie?
Uuu.
<laughs>
Dobra. W lewo?
A to stępem, tak? Czekaj, czekaj, muszę przejść, bo
Ja jadę freestyle, wiesz? Ja nie będę tutaj ryzykować, że zapomnę parkouru.
freestyle. I tak oto powstaje historia.
Spróbuję jeszcze ustępowanie, jak on reaguje na moje pomoce. Dobrze, że wzięłam smycz Horse Club. Tutaj naszych sponsorów generalnych zawodów. Oni zawsze mają takie fajne gadżety.
Nie, no to Kaszojad takie rzeczy umie?
Musisz troszeczkę tak go, wiesz, zawsze sobie coś przyczep, bo ty zawsze jeździsz bez wody, na oklep, a to trzeba z nim pogadać.
A, może dlatego, może dlatego.
Nie no, pięknie, ale koreczki bym mu zaplotła następnym razem. Ja nie wiem, myślę, że on się lepiej od, od ciebie słucha mnie. Bardzo jest taki miękki w pysku,
Ja nie wiem, no może no, chyba musimy, chyba musimy go wypróbować wobec tego w sztafecie, co jak myślisz?
koniecznie, ale jest miękki w pysku i wiesz co, jak jadę, to on po prostu wie, gdzie się przemieszczyć, gdzie, wiesz, ja mu daję tutaj sygnał, że jedziemy.
To jest, to jest intuicja lamy, to jest intuicja lamy, tutaj są te geny, la, geny lamy, które, które w nim tkwią.
Tak, on też dlatego chyba ma taką długą sierść, nie?
No.
Ma, ma z lamy.
Ja w Barłominie pokazywałem te alpaki, jego bracia.
Super. Polubili się?
No, ha.
Super.
No ba.
I ten błysk w oku, nie?
O, właśnie.
Nie, jest rewelacyjny. Dzięki bardzo, że mogłam spróbować.
Dzień dobry, dzień dobry. E, jak masz na imię?
Jagoda.
Jagoda. A skąd Jagódka przyjechałaś?
Z Gdyni.
Z Gdyni. Pięknie. A jak ma na imię twój konik?
E, to jest klaszkiem, to jest rasta. Sama ją szyłam.
Ale ja cię nie mogę, jaka duża, nie?
Tak, no jest duża, duża, duża.
Ujeżdżeniowa, co?
Tak, ujeżdżenie. Właśnie wczoraj z nią startowałam ujeżdżenie i dostaliśmy e, wyróżnienie.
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 Pięknie. A jak ty masz na imię? Natalia. O, trzymaj tutaj, możesz przytrzymać mikrofon. E, Natalia. A Natalia skąd przyjechała? Też z Gdyni?
Tak, też z Gdyni.
A gdzie w Gdyni mieszkasz?
Y, Na Sokole.
Na Sokole. A gdzie to jest? E, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. A twój koń też tam gdzieś ćwiczy właśnie na tych Sokołach?
To jest Luna.
Mhm. I?
I
I ile ona ma lat?
y, osiem.
O, zobacz. <laughs> To jest Kaszojad. <laughs> Tak.
Znałem to dużo.
E, miło mi was widzieć. E, dzisiaj będziecie startowały gdzieś?
Startowałam w L L i jeszcze będę w L startować.
W L. Mm.
Ja dzisiaj przyjechałam towarzyszyć, bo wczoraj startowałam w ujeżdżeniu.
W ujeżdżeniu. I dzisiaj będzie, będzie tego. To w L to wysokie przeszkody są. Ile są przeszkody w L C?
siedemdziesiąt osiemdziesiąt. No.
Oh my god.
Trenowała ze mną.
Ja tyle muszę wam powiedzieć, to na potędze skoku potrafię skoczyć co najwyżej. <laughs> To życzę wam powodzenia i będę was obserwował. <laughs> Dziękuję. Dzień dobry, jak masz na imię?
Olga.
Olga. Skąd przyjechałaś, Olga?
Ja z Gdańska.
Z Gdańska, to tutaj niedaleko, bo my w zasadzie jesteśmy w Gdańsku.
Tak.
Co tam już za, e, z drugiej strony z tyłu jest kawałek dalej Gdańsk, nie?
Tak. Mhm.
E, z jakim konikiem tu przyjechałeś?
Y, to jest Piccolo, a jeszcze mam y, chochlika.
Chochlika, Piccolo. A dlaczego Piccolo tak go nazwałaś?
Nie wiem.
Nie wiesz? Bo jest taki mały, bo Piccolo po włosku to jest malutki.
Nie wiem, po prostu jest takim moim ulubionym koniem.
<laughs> I e, on dobrze skacze?
Mhm, tak.
A w jakim konkursie będziesz skakała?
Y, jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiem.
O, widzisz, nie pierwszy raz się widzimy, jak masz na imię?
Ala.
Ala. A dzisiaj jesteś z innym koniem, Alu.
Tak.
Poopowiadaj trochę o nim. Kto to jest?
To jest Moonlight.
Moonlight. A to pokaż go tak ładnie. I sama go uszyłaś, czy jak to?
Nie, ja mu tylko dorobiłam niektóre rzeczy.
Mhm. A on jest taki bardzo malutki przy kaszojadzie, zobacz.
No, właśnie dzisiaj ten Horse Club żaden.
A dlaczego taki mały on jest? A dlaczego on jest taki mały?
No bo tak.
Taka mała ras.
Horse Club go kupiłam w Barłominie.
Lepiej się nim skacze. Aha.
I ogólnie to on, żaden kanter na niego nie pasuje.
Nie.
Nawet te najmniejsze nie pasują.
To trzeba samemu zrobić.
No tak. Zuzia!
A ty jak masz na imię?
Zuzia.
Zuzia. A, a twój konik, on widzę, ma, ma słomę we włosach. A co to oznacza, jak koń ma słomę we włosach?
Starzał się.
Tarzał się? A jak się nazywa?
Biała furia.
Biała Furia. To coś mi przypomina taki film o smokach był chyba, co?
Tak.
<laughs> Tak? Stamtąd go wzięłaś?
Tak.
E, ile lat już jeździsz na hobby horsie?
Myślę, że tak trzy.
Trzy lata, o.
Ja cztery lata. Ogólnie to się tak przeciągnęło, że na podwórku ja miałam takiego hobby horse'a blue, który się zgubił niestety.
Aha.
Pierwszy on był.
I?
No i najpierw dawałam te jazdy za grosze i wtedy dzieci sobie kupiły też takiego hobby horse'a i normalnie jeździły.
Aha. <laughs> Fajnie.
Ogólnie to jest dzierżawa taka.
A skaczecie w tym konkursie teraz?
Nie, bo my dzisiaj nie skaczemy, bo my wczoraj skakałyśmy.
A.
Wczoraj.
Na zawodach pojawiła się również Natalia, ale nie w roli zawodniczki. No, Nata! O! <laughs> Jedną z nowości na tych zawodach była sztafeta, w której startowali dorośli wraz z dziećmi. Każda para zawodników mogła wybrać własną muzykę do swojego przejazdu, co dodatkowo sprawiało wiele radości.
Bezbłędnie ogromne gratulacje! Bokser również pokonany bez żadnych zrzutni. Zawodnik już kieruje się na szereg. pięć A i pięć B również pokonane bezbłędnie. Do pięć A, ale koń wyratował. Biegnij! Pokazuje konia kamieniami. Pięknie skoszona jedynka bez żadnej zrzutki, dwójka również bezbłędnie. Zawodniczka już kieruje się na przeszkodę numer trzy, która jest za sterem i również pokonuje ją bez żadnego problemu.
Kaszojad wraz z Nadią do swojego przejazdu ruszyli w rytmie Without You, odjechanego raperskiego kawałka.
I już Kaszojad ruszył! Kaszojad jak zwykle zaskakuje nam, zaskakuje nas pięknymi lotnymi i już kieruje się na szereg.
Pięknie na jedną kulę. Piękny skrót na szóstkę i już kieruje się na siódemkę. I na... Miejsce trzecie zajęli Arsa, Nina Osowska-Kapica i tata. Czas sześćdziesiąt pięć trzydzieści siedem. Wielkie brawa. Miejsce drugie zajęli z czasem sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt siedem Julia Hirek z wujkiem. Przepraszamy, tatę, wujek był szybszy. I miejsce pierwsze zajęli Nadia Podpora i Kaszojad. Wielkie brawa, sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa. Pierwsze miejsce Nadia Podpora z Kaszojadem. Miejsce drugie Julia Hirek z wujkiem. Miejsce trzecie Nina Osowska-Kapica z tatą. Dalej Mini Maja i Marta Pałucka, Lena Kessler Potomorsko, Nina Mindykowska Kamiami, Ula Blok z mamą, Julia Niemczyk również z mamą, Kornelka Gola z ciocią oraz Zosia Rezner z tatą. I tata Julii Hirek.